Wyjmujemy kabel, pierw zakładamy jedną część do jachtu, tak? A potem do słupka. Pamiętamy, żeby kabel nie był na drodze, kiedy po trapie. Dobra, i teraz druga część idzie na, pod, uwaga, pod cumie, to gdzie sama cuma wychodzi, tu gdzie cuma wychodzi. Dobra, dam. Nie, chladno. Paweł, płacimy. Samo. Dobro. Ok, ciągniemy ten kabel do skrzynki. Pamiętajmy, żeby nadmiar kabla szedł, został na jachcie, nie tutaj przy skrzynce. Dobrze. Dobra, dobra, dobra. I teraz co? I okręcamy kabel o cumę, żeby nie spadł do wody. Bardzo dobrze. I kabelek włączamy do... Ok. I tak prawidłowo, i tak, i tak kabel prawidłowo podłączamy do skrzynki i zabezpieczamy na cumie. Jeżeli jesteś zainteresowany czarterem jachtu, wypełnij nasz formularz, który znajduje się na stronie internetowej. Tu macie destynację, kraj, w którym chcecie żeglować, następnie możecie wybrać region, również datę czarteru z kalendarza, jaki chcecie wyczarterować jacht, czy to będzie jacht żaglowy, katamaran czy motorowy, na ile osób poszukujecie jachtu, ile kabin on ma posiadać, ile toalet. Możecie również wybrać wiek jachtu. Tu w dodatkowych uwagach piszecie wszelkie dodatkowe informacje, które nam bardzo pomogą w wyborze jachtu dla Was, takie jak rodzaj grota, czy choćby to, czy akceptujecie jacht z dwoma płetwami sterowymi. Na końcu wypełnijcie pole Moje dane, zaznaczcie, że wyrażacie zgodę na przetwarzanie danych osobowych i wyślijcie formularz. Oczywiście zawsze możecie napisać do nas zapytanie na adres biuro małpa bryg kropka p l. Serdecznie zapraszam.
Kolejny gość.